To było miejsce, w którym pachniało jak nigdzie indziej cukierkami. Po zamknięciu fabryki budynek i teren wokół niego ulegał degradacji. Teraz trwają ostatnie przygotowania do otwarcia galerii handlowej. Mieszkańcy Leszna musieli czekać na to 15 lat. Jest mniejsza niż planowano w 2009 roku i nie nazywa się Goplana, a Starówka. Jej inwestorem jest Henryk Jessa, który w 2021 roku zaczął powtórną batalię o wybudowanie obiektu. Tak o tym informowaliśmy 4 lata temu.
Po latach ciszy wraca temat zagospodarowania terenu w centrum Leszna po fabryce słodyczy Goplana i Metalplaście. Ich właścicielem jest leszczyński przedsiębiorca Henryk Jessa. Co planuje, jeszcze nie wiadomo. Elementem tego planu jest jednak ulica Krótka, dzieląca obie działki. Radni zadecydują, czy ma na niej odbywać się wyłącznie ruch pieszy. 14 lat temu plany budowy Galerii Goplana były gorącym tematem w Lesznie. W naszych materiałach nazywaliśmy je bitwą o handel. Inwestorem miał być Dariusz Miłek, przedsiębiorca, właściciel spółki CCC. O tym, że miał w tym czasie dobrą rękę do galerii handlowych, pokazał, budując Cuprum Arenę w Lubiniu. Jej otwarcie było wydarzeniem biznesowo-kulturalnym, a mieszkańcy Leszna bacznie dzięki naszym kamerom obserwowali, co dzieje się w odległości 80 km od Leszna. Wizualizacja nowej galerii Goplana robiła wrażenie. Obiekt miał mieć 62 tysiące metrów kwadratowych powierzchni całkowitej, 27 tysięcy powierzchni najmu, 760 miejsc parkingowych, 120 lokali handlowych, supermarket o powierzchni ponad 1700 metrów kwadratowych. Przypomnijmy, w tym czasie w Lesznie działały tylko dwa centra handlowe, Nasze Leszno i Manhattan. Jednak dla wybudowania wielkopowierzchniowego obiektu musiała być zgoda Rady Miejskiej i zmiana studium uwarunkowań, planów zagospodarowania przestrzennego oraz strategii rozwoju handlu w Lesznie. A ta przewidywała w tym czasie budowę tylko jednej galerii i to na obrzeżach miasta. Rada Miejska Leszna była podzielona. Ówczesna niecała centroprawica chciała budowy obiektu. Jej radni nie mieli jednak większości. Czemu nie protestowaliście, jak planowano budowę Galerii Leszno? Pytał kupców obecnych na sali radny Łukasz Borowiak. Było to na 37. sesji Rady Miejskiej Leszna w 2009 roku. Ta sesja pokazała, jak silne jest lobby kupieckie w Lesznie i opór przeciw powstaniu galerii w centrum miasta. Sesja odbyła się 27 listopada 2009 roku, dokładnie 10 dni po tym, jak wmurowano akt erekcyjny pod budowę Galerii Leszno przy wyjeździe na Wrocław. Dajmy szansę inwestorowi, mówił radny Ryszard Sudolski o budowie galerii. Chcemy być w centrum regionu, to budujmy Goplanę, przekonywał radny Marek Wachowski. Zdaniem eksperta Wojciecha Wrońskiego z firmy Eurotest, która przygotowała analizę oddziaływania Goplany na handel na Starówce, Było więcej plusów niż minusów budowy nowego obiektu. W 2009 roku w Lesznie było prawie 1100 sklepów, a opinia społeczna chciała budowy. Ponad połowa deklarowała, że wyjeżdża na zakupy do innych miast. 70% było przeciwnych ograniczeniom powstania super- i hipermarketów. Z kolei kupcy z Leszna powołali Stowarzyszenie Obrony Leszczyńskiej Starówki. Na 37. sesji reprezentował je Andrzej Gołdyn, który przedstawiał wizję degradacji Starówki i upadku sklepów po powstaniu Galerii Goplana. Niespełna 2 lata później okazało się, że Andrzej Gołdyn w otwartej w 2011 roku Galerii Leszno ma dwa sklepy i klub fitness. Teren po Goplanie ulegał degradacji. Zagospodarowała go tylko przyroda, utworzyło się jeziorko, zamieszkały kaczki. Wprawdzie niedługo po zmianie władzy w Lesznie w 2014 roku pojawiły się pomysły, by w tym miejscu wybudować w partnerstwie publiczno-prywatnym siedzibę Urzędu Miasta i mniejszą galerię, ale w końcu nic z tego nie wyszło, a Dariusz Miłek ostatecznie 5 lat temu wycofał się z pomysłu robienia interesów w Lesznie. Mimo że Galeria Goplana nie powstała, handlowej degradacji ulegała także leszczyńska Starówka. Teraz Henryk Jesa, właściciel terenu, ponownie podejmuje temat, ale jest bardzo ostrożny i nie chce ujawniać swoich planów. Nie komentuje ich do momentu uzyskania prawomocnych decyzji umożliwiających mu realizację zamierzeń. Jest jednak nadzieja na to, że po latach wreszcie dziura po Goplanie zostanie zagospodarowana.